5.
Na temat będziemy mówić o zaufaniu i mówimy ze Słowacji. Jesteśmy właśnie na wycieczce i mamy tutaj piękne góry za nami, także taka zmiana troszeczkę klimatu.
I ptaszki, które ćwierkają, ćwierkają w tle.
Więc o zaufaniu. 1. Akurat ja, jak myślę zawsze o zaufaniu, ja jak pomyślałam o zaufaniu, to sobie wyobraziłam tą scenę, gdzie ktoś spada do tyłu i ktoś drugi go łapie. No i właśnie myślę, że jakby zaufałabym Piotrkowi, spadając tak do tyłu, ale dlatego, że go znam. Dlatego, że już spędziliśmy dużo chwil razem, że byliśmy razem w trudnych momentach, fajnych momentach, że wiem, jak się zachowa w niektórych sytuacjach, czyli jakby nasza wspólna historia buduje moje zaufanie do niego. I to bywa czasami trudne dla opiekunów, bo wiele z Was na przykład do mnie pisze, że właśnie zaadoptowaliście psa ze schroniska, na przykład pół roku temu, robicie z nim trening kooperacyjny, przychodzicie na psie spotkania, odczytujecie każdy sygnał, jakby widzę ogrom wiedzy na temat psiego zachowania, a pies na przykład w trudnej sytuacji dalej chce uciekać do domu zamiast przyjść do Was po wsparcie, albo jakaś inna sytuacja, gdzie pies nie szuka u Was schronienia. To przyjdzie, bo to, co robicie, jest mega fantastyczne i przyniesie swoje efekty, ale nikt nie przeskoczy czasu, który ma właśnie ogromne znaczenie w tym, żeby budować zaufanie, czyli wspólna historia i doświadczanie wspólnych chwil różnych, trudnych, łatwych, fajnych, przyjemnych zabaw, nauczania. To wszystko buduje się i to ma właśnie bardzo duże też znaczenie w budowaniu zaufania. To jest coś, czego się nie przeskoczy.
2.
Dialog, czyli jak wsłuchać się w psa.
No właśnie, podstawą dialogu, a dialog sprawia, że czujemy się bezpiecznie przy drugiej osobie, wtedy, znaczy dialog, tak? Dialog, czyli jeżeli my jesteśmy rozumiani przez drugiego osobnika. Czyli jeżeli ja coś powiem Zosi, słuchaj, kurczę, mam gorszy dzień, coś mnie tam trapi, tak? Nie wiem, co się tam wydarzyło wcześniej i Zosia tak refleksyjnie do tego podejdzie i zacznie słuchać mnie, mówi, no tak, kurczę, no to rzeczywiście ta sytuacja jest dla ciebie niemiła, aha, no tak się czujesz, tak, coś cię trapi i zacznie jakby ze mną trochę tak empatyzować, to ja czuję się wtedy zrozumiany, tak?
Coś cię trapi.
I wtedy dopiero
To mogę ci przerwać, tylko bo bardzo ważne jest tutaj, żeby <clears throat> właśnie, wiem, że mówimy o psach, ale to i tak się przełoży, przykład ludzki. Piotrek mi mówi, że ma gorszy dzień, to ja mówię, aha, czyli ty masz gorszy dzień i mogę się dopytać dlaczego, on może opowiedzieć, bo taksówkarz mnie okradł, nie wiem. Ja na to odpowiem, aha, czyli taksówkarz cię okradł, a czy tak, o to chodzi? I on odpowie tak, to jest właśnie o to mi chodzi, albo nie, nie chodzi o to, chodzi o to, że właśnie zbierałem pieniądze na prezent dla mamy i teraz nie mam. Chodzi o to, że jakby właśnie dociekanie do tego, co ta osoba czuje, skupianie się na niej, a bardzo często potrafimy w tej sytuacji też odpowiedzieć, o Jezu, ja też miałem beznadziejny dzień, albo oj przestań, będzie okej, zaraz zarobisz tą kasę z powrotem albo ja ci pożyczę pieniądze i kupisz mamie. W sensie, czyli właśnie nie słuchamy, <clears throat> niesłuchanie też jest szybka próba rozwiązania problemu.
Mhm.
Czyli pomimo, że wygląda to, znaczy brzmi to jakby jak największa pomoc, czyli słuchaj, to ja ci pożyczę kasę, albo ja ci jakby pomogę i tak dalej, ale czasami właśnie wysłuchanie kogoś i to, że ta osoba czuje się wysłuchana, jest najbardziej potrzebna tej osobie, więc właśnie jeżeli mówimy o dialogu, to właśnie mówimy o czymś takim. Mam nadzieję, że cię nie wytrąciłam,
I teraz jak to przełożyć na psy? Zastanawialiśmy się, jak wam to wytłumaczyć i zebraliśmy sobie tak naprawdę trzy takie sytuacje spacerowe, na co zwracać uwagę. Bo oczywiście uwagę należy zwracać na wiele różnych elementów, ale staraliśmy się znaleźć takie trzy najbardziej popularne. Jeżeli od tego zaczniemy, to już będzie dużo. To już będzie coś ważnego w naszej relacji z psem. I pierwsze takie sygnały, na które należy zwrócić uwagę, no bo pies nie przyjdzie do nas i powie, słuchaj, trapi mnie to, że boję się, nie wiem, tamtego śmietnika, który jest blisko naszego mieszkania, albo słuchaj, trapi mnie to, że w tym miejscu kiedyś usłyszałem hałas, nie chcę tam chodzić, tak? No nie, my musimy trochę bardziej zrozumieć, wczytać się w to, co mówi nam pies. I podczas spaceru,
bo on to mówi tylko w inny sposób.
zwracajcie uwagę, zacznijcie od tego, że zwracacie uwagę na trzy elementy. Pierwszy element to jest zatrzymywanie się waszego psa. Kiedy wasz pies się zatrzymuje? I zastanówcie się, co dzieje się z przodu, tak? Pies się może zatrzymywać w różny sposób, tak, albo z tyłu.
Albo z tyłu. Wow.
Albo co się mogło w tym miejscu też kiedyś wydarzyć. Może się zatrzymywać, bo patrzy na jakiś obiekt, ale może się zatrzymywać odchodząc i wąchając gdzieś coś w trawie, nie wiem, przy chodniku, którym spacerujecie. Więc zatrzymywanie się jest takim pierwszym sygnałem, co takiego mój pies może w tym momencie przeżywać. I co go może, czy może nie ma czegoś takiego, co go gdzieś tam trapi, czego się wystraszył, co go niepokoi, co wzbudza jakieś emocje typu obawę, a może niepewnie czuje się w tym miejscu. No to jest taki pierwszy sygnał. Drugi sygnał to jest Zmienianie kierunku. Czy nasz pies być może, nie wiem, idziemy sobie do parku, chcemy iść ścieżką, a nasz pies nagle odchodzi w bok na trawę, tak? Bo akurat idąc tą ścieżką dojdziemy do placu, gdzie jest bardzo dużo psów i on nie chce tam iść i on nam dużo wcześniej mówi, słuchaj, zmieńmy trasę. A więc to jest kolejny element takiego dialogu, gdzie nasz pies być może potrzebuje, żebyśmy go posłuchali, że coś go trapi, z czymś ma problem. Więc postawienie sobie takiego znaku zapytania w takim momencie też jest ważne. I trzecia sytuacja, która też nam się zdarzyła wczoraj, o której chcemy wspomnieć, to jest zachodzenie nam drogi. Nasz pies często próbuje wpłynąć na nasz ruch, bo nie chce, żebyśmy gdzieś szli w jakimś miejscu. My wczoraj schodziliśmy, słuchajcie, ze schroniska, już wracaliśmy do domu, już byliśmy po obiedzie i idziemy sobie w dół. Ostatnie takie zejście, już blisko hotelu jesteśmy i Bordo zaszedł nam drogę. No i potem szliśmy sobie dalej, nic się nie wydarzyło, słuchajcie. I można by było powiedzieć, zaszedł drogę, bo po prostu chciał tak iść. Nie. My sobie spojrzeliśmy i tak się uśmiechnęliśmy, bo jakby droga miała pewną szerokość i po lewej stronie, my szliśmy prawą stroną, ale po lewej stronie było dwóch jakichś takich turystów i oni tak dziwnie rozmawiali, mieli wielkie plecaki, dużo gestykulowali i tak dalej. I nasz Bordo, znając Borda, wiedząc, że nie do końca ufa obcym osobom, zachodząc nam drogę, profilaktycznie chciał powiedzieć, słuchajcie, tam nie idźcie, nie idźcie do tych ludzi, utrzymajcie tą stronę, którą idziecie. I nie skończyło to się żadną...
W sensie, że dalej niż bliżej tych osób przy miniach.
Tak, dalej od tych ludzi, trzymajcie się dalej od tych ludzi, ja się będę wtedy czuł lepiej i czuję, że to jest bezpieczne.
Mhm.
I nie było tam żadnej oczywiście agresji, on nie bał się tych ludzi, nie uciekał od nich, po prostu sobie przeszedł, mijając tych ludzi, ale my, znając kontekst, znając emocje naszego psa, wiedzieliśmy, że to jest bardzo wyraźny sygnał do nas. Większość osób by powiedziała, a to jest przypadek, że on tak zrobił. Nie, my wiemy, że to nie jest przypadek.
Bo obserwujemy psa na co dzień i go znamy. Więc to jest też tak, że to nie musi być, że pies się rzuca zębami bo nie odczytywaliśmy jakichś poprzednich sytuacji jego komunikatów. Może być tak, że po prostu on wyraża jakąś swoją niechęć lub chęć. No my musieliśmy dalej iść do domu tą trasą i utrzymując jak największy komfort, jaki jesteśmy w stanie, ale ważne, żeby sobie zdawać z tego sprawę a zdawanie sobie z tego sprawy myślę, że właśnie jest... Będziemy, jeżeli będziemy obserwować tego psa, będziemy się go uczyć, wtedy będziemy łączyć te wszystkie puzelki razem.
Trójka, żeby pomóc mojemu psu, ja muszę mieć na to pewną przestrzeń emocjonalną. I co to może oznaczać?
Przede wszystkim jakby jest taka pewna zasada, że jeżeli jest jakiś problem w parze, w duecie, w jakimś tam zespole, to pomoc może dać ta osoba, która ma najwięcej, jest najspokojniejsza i ma taką właśnie najwięcej takiej emocjonalnej przestrzeni, żeby pomóc się uregulować tej innej jednostce.
Tak może ogólnikowo mówiąc, jest najmniej zestresowana, zdenerwowana.
Mhm.
No, przynajmniej mniej niż ta druga. I ja podam jeszcze szybciutko przykład taki ludzki z dziećmi naszymi, które dzieci bardzo szybko, bardzo łatwo wyprowadzają nas z równowagi.
Mhm.
Podejrzewam, że innych rodziców też, natomiast no, będę mówiła o nas. I jak ja i czasami po prostu pada pytanie między nami, które z nas jest w stanie pomóc teraz któremu. I na przykład <laughs> jak dwójka płakała Bortkowi, Piotrkowi na spacerze przez godzinę, a ja w domu, nie wiem, też sprzątałam, coś z Bortkiem robiłam, czyli wcale nie to, że się relaksowałam, ale on jest tak dojechany, że ja w tym momencie jestem w stanie przejąć ten ciężar i dać mu tą przestrzeń, bo pomimo, że tak naprawdę nie jestem jakaś super po urlopie, to jednak mam więcej tej przestrzeni niż Piotrek. Akurat tu mówię o dzieciach, ale tak samo da się między sobą, jakby jak ja zaczynam mówić, słuchaj, mam problem z tym, że zrobiłeś to i to i tamto. A Piotrek w sumie po tym całym dniu stresującym też ma jakieś żale do mnie i też by chciał mi coś tam powiedzieć, ale czuję, że ja mam większy żal, więc zastanawia się, czy ja mam przestrzeń na to, żeby Zosię wysłuchać. Mam. Dobra, czyli na chwilę jakby swoje odcinam, bo takie przerzucanie się, kto ma gorszy żal i problem, to nie ma sensu i jakby jest to przestrzeń, żeby w takim razie mnie uregulować, bo jak ja będę uregulowana, potem ja będę w stanie jego wysłuchać.
Mhm. No i tak, tak.
Dygresja.
I tak samo jest u psów. I często znaczy zdarza się nam, że opiekunowie mówią, ale ja już wszystkiego próbowałem działać wieloma metodami i nic nie daje rezultatu. Ja się wtedy zastanawiam, czy ty masz w ogóle przestrzeń na to, żeby jakiekolwiek działanie wprowadzić, taką własną wewnętrzną przestrzeń, bo pies doskonale wyczuje. Mieliśmy mnóstwo takich sytuacji, że osoby, które się dużo bardziej starały, nie były aż tak, pies nie szukał u nich pomocy aż tak mocno, jak na przykład u drugiej osoby, tak, która była dużo bardziej rozluźniona i miała tą przestrzeń na to, żeby pomóc psu, bo psy też doskonale wyczuwają nasze emocje i o tym też należy pamiętać.
Bo się bardziej martwi. No, 4. Empatia.
Czyli bierzmy emocje psa na serio i nie tłumaczmy tego, że histeryzuje na przykład w jakiejś sytuacji, czy uwierzmy w to, że naprawdę jakaś sytuacja może być dla niego problemem I że nie traktujmy tego, co czuje pies i robi pies, jako wyolbrzymianie pewnych sytuacji.
O tak.
Psy nie wyolbrzymiają, psy są bardzo szczere w pewnych swoich reakcjach i o tym musimy pamiętać. I tutaj sobie przypominam takie zdarzenie z jednych naszych zajęć, kiedy pies, duży pies zaczął szczekać, wyrywać się w kierunku małego Maltańczyka. I opiekunka powiedziała, że ona nie wierzy, że nie jest w stanie uwierzyć w to, że jej pies boi się, taki duży, silny pies, boi się takiego małego Maltańczyka. A ja podam taki wam przykład. Wchodzą dziewczyny do sali szkoleniowej, w której prowadzimy zajęcia. I jedna z dziewczyn zaczyna krzyczeć i ucieka, a druga zaczyna rzucać w coś klapkiem.
Często dzieje.
Ja patrzę, co one robią, a tam był pająk. Pająk, nie? Mały pajączek. Nie żadna tarantula. Nic, coś, co im nie zagraża, bo lęk nie ma racjonalnego wytłumaczenia. Lęk charakteryzuje się tym, że jest reakcją nieadekwatną do bodźca i mało racjonalną z takiego logicznego wytłumaczenia. I dajmy psu przestrzeń na to, że on może się czegoś bać, że dana sytuacja może wywołać u niego lęk. Myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy starali się współczuć psu w danej sytuacji, a nie tak.
Empatyzować. Mhm.
I ta empatia daje też nam już przestrzeń do tego, żebyśmy mogli wprowadzić dobre zmiany w naszej relacji i nie starali się traktować psa aż tak instrumentalnie.
No, w ogóle też takie określanie zachowań typu, że histeryzuje, że przesadza, zachowanie jest wyrazem emocji. Nie da się zmyślić tych emocji. Oczywiście ktoś może udawać, że nie wiem, płacze, żeby wzbudzić litość. To myślę bardziej o ludziach, ale to wciąż z jakichś tam emocji, z jakichś problemów wynika. U psów nie chcę powiedzieć, że nie ma, bo nie chcę powiedzieć, ale jakby chyba wydaje mi się, że może być mniej takich sytuacji, że pies próbuje płaczem <laughs> coś tam jeszcze bardziej skomplikowanego w relacji, na przykład jeszcze z trzecią osobą wymusić. Natomiast chodzi głównie o to, żeby nie bagatelizować tych zachowań, że jak pies mówi, że coś go boli, że tu się przestraszył, że to jest takie straszne, to dla niego jest takie. Po prostu.
Mhm. I to jest taka puenta, że psy są po prostu szczere. My ludzie ukrywamy pod naszym płaszczykiem takiego bycia grzecznym pewne zachowania i pewne strategie radzenia sobie i myślę, że jesteśmy dużo bardziej podatni na to, żeby nie być szczerym, ponieważ są pewne obyczajowe normy, które nam zabraniają być szczerym. No dobra, przejdźmy do kolejnego punktu, ostatniego, piątka. To będzie wyznaczanie granic jako element budowania zaufania.
Tak, bo nie chodzi o to, że Tak, pozwalamy pieskom na wszystko i my to tylko tak
Empatyzujemy i one są takie biedne.
nie jesteśmy takimi śledziami, tylko myślimy o tym, o psach po prostu w bardziej ludzki sposób. Natomiast jak najbardziej stawiamy granice, tak samo jak stawiamy granice sobie i naszym dzieciom, i naszym znajomym. <clears throat> I to jest trudne, bo to wcale nie jest takie proste, żeby wyznaczyć granice w momencie adekwatnym, w taki sposób, żeby tam jeszcze emocje jakieś większe, żale nie wpłynęły, żeby to było naprawdę takie po prostu postawienie granicy bez żadnych dodatkowych...
Konsekwencji negatywnych.
No.
Bardzo dobrze sprawdzają się różne, no takie też, czy nasza konsekwencja przede wszystkim i też pewne narzędzia szkoleniowe, żeby to, co ja komunikuję psu, żeby on to zrozumiał. Przy stawianiu granic też ważne jest to, żeby za każdym razem jednak powiedzieć nie. Takie zachowanie nie chciałbym, żeby występowało w twoim repertuarze. Można oczywiście zaproponować psu jakieś inne zachowanie, które wykluczy to pierwsze. To będzie oczywiście dużo skuteczniejsze, ale konsekwentne postawienie pewnych granic jest bardzo ważnym elementem budowania między psami a nami relacji. Na koniec jeszcze chcemy dodać, czym są te granice i w jakich momentach wyznaczać granice, bo jeżeli nasz pies czegoś się boi i oszczekuje innego psa, to nasze wyznaczanie granic tutaj niewiele da. To raczej chodzi o takie sytuacje, kiedy pies nasze granice takie narusza w kontekście przykładowo. Jemy sobie obiad i pies wkłada nam nos do talerza, tak? Albo siedzimy sobie na kanapie, albo chcemy usiąść na kanapie i pies włazi od razu na tą kanapę i zajmuje całą przestrzeń, co nas wkurza, nie chcemy tego, no ale gdzieś tam raz pozwalamy, raz nie na to, więc bardziej chodzi o takie sytuacje niż o sytuacje, kiedy pies czuje się zagrożony.
Ale jak pies, na przykład bordek, potrafi być taka sytuacja, że podbiega do nas jakiś pies, demonstruje Bordkowi, Bordek odpowiada, okazuje się silniejszym psem, tamten się przestrasza i zaczyna uciekać, a opiekunki nie ma w pobliżu i Bordo sobie za nim gania. No to też szybko wtedy stawiamy granicę, że nie nękaj go, wiemy, że to on naruszył twoją przestrzeń, no ale już jakby też tutaj odwołujemy, że nie chcemy, żebyś, po prostu myślimy o tym drugim psie i o jego psychice.
Tak, tak, tak.
I też możemy wtedy odwołać i chcemy, żeby ten pies był odwoływalny w takich momentach, żeby nie...
Nie naruszył granicy tego innego psa, ponieważ w naszym też mniemaniu społecznym jest to nie fair i nie okej.
Mhm.
To też jest wyznaczanie granic.
Ta piękna bluzka jest z naszego sklepu. Sami ją zrobiliśmy z naszym zespołem, także jakbyście taką chcieli.
Są też saszetki w taki wzorek.
Tak, zgadza się. To są pieski w parku, które realizują swoje potrzeby. Różne, bardzo różne też pieski. Piesek bez nóżki, piesek UFO. No, zajrzyjcie do nas do sklepu, jakby co.
No i oczywiście szukajcie też mnóstwo materiałów webinarowych, gdzie tłumaczymy, jak praktycznie już budować to zaufanie i wchodzimy w bardziej szczegółowe detale.
Tak, na podstawie filmików i tak dalej.